Uuu, ale gówno. A. Ej, nie powiem się tak argumenty. Jest coś nowego, co można zagrać ze Scoped Weapons? Scoped Weapons Gnar? Scoped Weapons Warwick? O. Eee, on i tak skacze.
I'll make this look easy. Always prime.
Wait, czekaj. Dobra, nieważne. Eee, może to będzie jakiś Lucian Reroll, co? Jak wygląda Lucian, Lucian Reroll?
Always prime.
Albo Ezreal Reroll, o.
I'll take my time.
Ej, Ezreal Reroll? To nie głupie. O kurwa, wygrywam na niego. O nie, widz troluje.
A little smash and grab.
Po co będę żyć? Nie wiem, stary, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, no.
Kneel before the light.
To jest spoko. Cały Sunfire, I guess, we take those. Uuu.
I'll make this look easy.
O, kliknąłem. Teraz tak będzie, że dwa itemki na karuzeli. Eee, nie. Eee, zapraszam na YouTubka. Na YouTubku jest zamówienie setu eee, i tam wszystko jest powiedziane. Będą różne karuzele. Na drugim stage'u zawsze będzie taka inna karuzela, a na kolejnych stage'ach będzie możliwe, że też się trafi, a możliwości jest kilka. Jeszcze nie znam w sumie wszystkich możliwości tych nowych karuzeli. Zrobię tak chyba. O. Nie lepiej sobie tą jedną walkę do wypłaty zrobić cztery undery. A co mi to zmienia w momencie, kiedy chcę wygrać? Jakby... Tyle samo jest zamienione na dwóch i czterech, a tym boardem raczej będę wygrywał, nie? A Deflex w nowym secie? Hmm.
Jak wyjdzie. O, Infinity Crest. Mógłbym to wziąć i jakąś ciekawą jednostkę kopiować. Tylko która jest jakaś najlepsza jednostka do kopiowania z tego? Nie wiem, ale spróbujmy. Może Rammus? Nie no, będę, będę robił. Będę jak najbardziej. No, Ram, Rammus w sumie git.
Get paid and get out. Here's where I get my
To będzie, dobra, to będzie gierka pod Ezreala generalnie, tak mi się wydaje. Ezreal, Sivir w sumie to są... Wait, czy ja mogę z jednym, jedną spatulą już grać dwa, cztery, sześć, siedem? Mogę. Mogę grać siedem Infinite'ów. A czy to się będzie opłacało? Pewnie jakoś super late game nie, ale na początku może. Co będzie najlepiej kopiować Infinity'em? Pewnie Fiddla, co? No ale co ja tu chcę? A I? A I, I guess. A I będzie dobre na Ezreala. A jak nie, to jakiś Gunblade z tego roda? Może T G? I guess na razie sprzedam to. To jest. Pojebało ją? Co to za damage? Że powinienem próbować robić Ramusa trzy? Żeby Ramusa trzy skopiować z Infinite Teamu? Na siedmiu i dwa Ramusy trzy. Ej, dobra, może zrobić coś takiego, no. O, no i będę grał wertykalne Infinite Teamy z jakimiś trójkami. Z Shenem trzy i Ramusem trzy, o. O. Ale wymyśliłem, o kurde.
Przecież jak taki Rammus trzy mi się skopiuje z dziewięćdziesięcioma procentami H P, przecież to będzie broken. Tylko sprawdzić, czy mi ktoś kontestuje Rammusa. Za chwilę. Nie wiem, czy będę chciał rolować na siódmym czy na ósmym, bo jakby chciałbym Ezreala bardzo w sumie.
It's not stealing if Let the heavens bear witness.
Okej, super.
Make this fun. Violence to end violence.
Unranked to to P W. O kurczę.
I bring swift death.
Dzięki ja to za... za odpowiadanie. A ja może zrobię Guinsoo? To jest za spot, przepraszam bardzo, co? Co on wypłacił? Uuu. Okej, dobra, dobra. To jest nowy carry Fiddlestick, tak? Okej. Mogę zrobić Fiddla. O, fid Infinity Fiddle, to może być to. Okej, gain. Robię tak, robię tak, tak, tak. No come on, przecież ten Fiddle to będzie totalny oro robił. O, ale nie dostaje augmentu, sadgi. Ale pokazuje, ile ten robi ten drugi? Ej, ten drugi też robi w... Nie no, git, git, zajebiście. Teraz muszę na jego itemy jakieś, dobra, yy... Tego nie będę potrzebował, tego też nie. Muszę wejść w ósmy level i znaleźć... Okej, to będzie, będzie jakiś taki legendarny team, połączenie Infinitive'u z... Będzie Ezreal... Ezreal... Yy... Fiddle Carry, I guess.
Czy jak ja będę miał dwa Fiddle dwa na siedmiu Infinity Teamach, to to będzie giga broken. Nie ma Ezreala na karuzeli, to niedobrze. Jest Fiddle. Miecz potrzebuję bardzo.
I am in control.
I know the way. I'll make this look easy.
Jest Shen.
Target marked.
Ale ja będę potrzebował tego, jednego... Będę potrzebował jednego Luciana. A, jeszcze muszę drugiego skopiować. Kogo chcę drugiego kopiować? Shena, I guess? Aczkolwiek ten Shen to nie bardzo, może to. W ogóle ten T F bez niczego zrobi całkiem sporo damage'u nawet. Ej, czy Fiddle stakuje się z klonami z Infiniteamu? To jest w sumie dobre pytanie. O, ale ten Fiddle nie działa z tym Care Augmentem, no tak.
Bye. Can't.
Lucian, halo?
Get paid and get out.
Dobra, w sumie to ja potrzebuję jakich itemów? To może być to. Blue buffa muszę zrobić po prostu, I guess. Zrobię Morello. A nie, nie, ja już nie, nie mogę Morello. Teraz zrobię tak. Przecież ja mam tego. Takiego już nie potrzebuję Morello. Zrobię tak, dobra. Nie jest to zbyt wybitne, ale... Trzeba rolować, trzeba znaleźć Ezreala.
This will be painful.
Target marked.
Target marked.
I rebuke you well.
Nie no, nie ma tych jednostek w ogóle w tej grze.
Always prime.
This will be painful.
Hmm. No nie wygląda to za dobrze. O, Fiddle? O, Infiniteam. Jakaś muza? A, wy nie słyszycie muzyki. O lol. Już, już, sorry. Myślałem, że wy słyszycie normalnie muzykę. <laughs> Całkiem sporo tych fiddlarzy, co? Czy ja chcę zamienić tego Infiniteama na Bel'Veth? Chyba nie, chyba mam wyjebane.
This will be painful.
Idę w dziewiąty po Ezreala i po Fiddla dwa i siedem Infiniteamów. O, ciekawe, czy w ogóle na niego wygram, bo on jest giga skapowany.
No na razie przegrałem. Jest dziewiąty w tej grze? No w sumie trudno, trochę mało czasu zostało. <laughs> I to. Nie wiem, powinienem chyba zrobić tak i coś tu innego zagrać. Jaki on bije damage ten typ? A D w głównie. cztery Defender? Fuck it. Szukam Garena i szukam Rell.
I
A to jest jakiś zjebany targeting? Yellow as hell. A, no, no, no. Broken w sumie, low as hell. A, że whiffuje też. O kurde, to w sumie głupie. Mogę zagrać tą mecha, I guess, jak on zaraz Wukonga. Nie głupie by to może było. Też bym od razu dostał lepszego buffa dla Fiddla na pierwszym kaście. O. Redemption jest najlepsza, I guess.
Dobra, G G. Nie ma źle, pierwsza gierka w nowym secie. Mój pierwszy winek, let's go. Trochę ta Velvet się tak od czapy się <laughs> trafiła, ale to git, bo bez niej bym nie wygrał.